Nie w mogile ciemnej, ale staniemy sobie tutaj. Widzicie? Przed wejściem na cmentarz. Idźcie prosto, zawrócimy się. Albo wiecie co, tutaj na prawo.
To dla mnie takie ładnie wyszło.
W krainie życia będę widział Boga. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. I zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. W krainie życia będę widział Boga.
Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi życia, będę widział Boga. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. W krainie życia będę widział Boga. Wypełnimy śluby i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Benedykta.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź naszego brata do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty posilałeś naszego brata najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę Benedykta. Wyzwól go z więzów śmierci, daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo, Matko litości, nasza nadziejo, życia słodkości. Witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina. Nędzne my dzieci, z płaczem wzdychamy, niech nas wspomaga Twoja przyczyna. Na tym padole, Salve Regina, zwróć pośredniczko na nas wejrzenie, przyjmij łaskawie nasze westchnienie. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina.
Polecając wstawiennictwo Matki Najświętszej, świętej pamięci brata naszego druha Benedykta, módlmy się za zmarłego jego ojca, rodzeństwo, za wszystkich zmarłych spoczywających na tym cmentarzu parafialnym. Módlmy się również za tego spośród nas, który pierwszy odejdzie z tego świata, aby śmierć zastała go przygotowanego w stanie łaski uświęcającej. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Niech